Prawym przyciskiem myszki o tu wbijasz do gry. O options pa options nie. Słuchaj gościu, options ikony rzadkich przedmiotów zaznaczasz, pełne opisy przedmiotów zaznaczasz tutaj kurwa o mikstury masz, zakładasz korbaczywko jak jesteś krzyżowcem.
Życzę ci powodzenia.
Full atak włączasz tutaj, biegniesz przed siebie zamaszysty atak kurwa, sześćset osób. Zaraz się kręcę, zaraz porobię poradnik jak grać. Schodzisz kurwa w podziemia, nurkujesz jako ty Jędrzejczak do basenu. Wpisujesz zamaszysty atak, biegasz, cały czas zamaszysty atak, czekasz na gniewu, obserwujesz kurwa oponentów, którzy ci biją raty. Piszesz do nich ty kurwo. To moje expo spierdalaj. Obiegniesz dalej, zbierasz gorda, normalnie masz gniew zamaszysty atak, tu podhaczasz, G R I T S napisz na F B, lecisz dalej, na drabinę wchodzisz prawym do góry, ty zara. Normalnie lecisz kurwa przed siebie, tu masz oponenta co cię bloczy, puszczasz go za kudły, lecisz dalej, czekasz na dwadzieścia gniewu, tu oponenty cię gonią, biegniesz, robisz kurwa wazadło skurwysynowi tak o i piszesz chuj ci na kurwę, o tak chuj ci na kurwę stajesz i piszesz chuj ci na kurwę i szybko i szybko zdziewach na szczeliny i uciekasz, bo cię gonią oponenty w Diablo, czaisz. I chuj masz dwadzieścia gniewu, zamaszysty atak, uciekasz kurwa przed oponentami, zamykasz kurwa drzwiczki za sobą normalnie. Lecisz przed siebie, co tu koleś ma nick barbarzyńca mój bro, piszesz do niego, że ma zapłacić trzy za ten nick zrobienie od buta, rozumiesz? Tu szukasz kazulów, jak wyskakuje kozłolud, od razu go walisz na kurwę, o tak o pyk pyk, oponent zmiażdżony, podnosisz kurwa udko z potwora, no normalnie lecisz dalej gościu, lecisz, nie stoisz cały czas, jesteś w ruchu w Diablo, czaisz oponentów, zamaszysty atak i robisz caldesany, zobacz ja mam kurwa piąty prawie na krzyżowcu, czaisz. A ty kurwa jednego nie możesz bić.